Have you had a chance to look at the Johnson account?
Not yet. I've just been playing catch up from last.
Is this guy bothering you?
Jeśli chcesz grać na najwyższym poziomie, nawet najmniejsza rzecz ma znaczenie.
Welcome to Trailmakers, a vehicle building game made for explorers, racers.
Wiemy, że trzymasz kursor nad przyciskiem, ale potrzebujemy twojej pomocy. Mamy lepszy przycisk. Ten cholerny przycisk powrócił! To nasz największy wróg.
Sure. Skip this ad. Nie, nie, tak, tak.
Witajcie, przyjaciele! Zagrajmy w grę o nazwie Co jeśli w tej chwili pobierzecie League of Legends?
Czy wiesz, że średnio co półtorej sekundy ktoś...
Now go, Eivor. Claim your place.
Chcesz się nauczyć nowych umiejętności?
Ezen írok szoftvert minden nap. Bevált. És még működik.
Zbuduj zbroję Tony'ego Starka. Numer pierwszy z elementami hełmu tylko cztery.
Po ostatnim odcinku napisaliście masę komentarzy i wiadomości, że
Załóżmy, że chcesz polecieć na Marsa, aby wejść na nowy rynek i dotrzeć do